Cześć, ja nazywam się Paulina Szymańska. Witam Was na naszym kanale Uszymanskich. Dzisiaj zapraszam Was na recenzję produktu, który w nadchodzącym czasie będzie mi bardzo potrzebny. Dlaczego? Dlatego, że przede wszystkim kolejna dzidzia <laughs> w drodze u nas. Także powoli kompletujemy kolejną wyprawkę, nową wyprawkę. Bardzo się cieszę, że wcześniejsze filmy nagrywałam, bo już teraz wiem, że po półtora roku, nie całym, bo Konstancja ma 15 miesięcy, już człowiek niestety o wielu rzeczach zapomina. Dlatego jeśli chcecie się dowiedzieć, jakie są inne produkty potrzebne do wyprawki dla dziecka, takie must have z naszej pierwszej ciąży, to zapraszam Was do filmu, który powinien wyświetlić się tutaj, albo tutaj, tutaj chyba. <laughs> A dziś zapraszam Was na recenzję laktatora. Jak wiecie, ja już wcześniej pokazywałam recenzję laktatora, którego używałam w pierwszej ciąży, aczkolwiek w ostatnim czasie wpadł mi w ręce nowy laktator. Dlaczego, to zaraz też powiem. No i właśnie o tym laktatorze chciałabym powiedzieć. Jest to laktator firmy Neno, konkretnie model Neno Bueno. Dlaczego w ogóle ten laktator, dlaczego nie tamten? Tak jak wiecie, wcześniejszy laktator, który używałam, był to laktator elektryczny, czyli coś, na co bardzo zwracałam uwagę, czyli żeby nie ściągać samemu mleka, tylko wspomóc się elektryką, ale miał jeden minus. Był pojedynczy. Ten laktator, o którym dzisiaj będę mówić, jest laktatorem podwójnym. I teraz dlaczego to ma w ogóle znaczenie? Dla mam, które decydują się na to, żeby karmić piersią, czy też karmić w sposób KPI, czyli dodatkowo wspomagając się właśnie laktatorem, czas to jest naprawdę coś bardzo cennego. Ja doceniłam to dopiero właśnie w momencie, kiedy zaczęłam to mleko ściągać, bo okazało się, że właśnie w naszym przypadku musiałam sobie dopomóc laktatorem. Wiem, że i w tej ciąży, znaczy z tym <laughs> dzieckiem, jeszcze nie wiemy, kto się tam dokładnie w brzuchu kryje, czyli chłopiec czy dziewczynka, ale wiem na pewno, że będę znowu się musiała wspomagać laktatorem. No i wybraliśmy tutaj opcję właśnie podwójnego laktatora, żeby czas zaoszczędzić. Dlaczego czas zaoszczędzić? Bo ten laktator w jednym czasie ściąga pokarm z dwóch piersi naraz. Najpierw może opowiem, co jest w środku, a później też dopowiem kilka swoich rzeczy, o których warto wiedzieć podczas w ogóle karmienia piersią. Wiem, że jest to trochę temat tabu, jeśli chodzi właśnie o karmienie piersią i te wszystkie wokoło historie. A warto po prostu o niektórych rzeczach przypomnieć, wspomnieć rodzicom, mamom. Także co, na początek opowiemy trochę słów o laktatorze, a później będę jeszcze parę swoich porad dawać przy okazji. Więc laktator przychodzi do nas w takim pudełku dużym, sporym, jeśli chodzi o laktator, ale sam laktator jest naprawdę bardzo mały. Co mnie oczarowało w tym laktatorze, to jego wygląd. Zaraz zobaczycie, po prostu wygląda jak milion dolarów. No ale od początku. Otwierając pudełko, mamy woreczek welurowy, bardzo taki ekskluzywny, w który ten laktator możemy zmieścić, bo jeszcze o tym nie powiedziałam, laktator jest bezprzewodowy, czyli możemy z niego korzystać również po prostu bez podłączenia do prądu. Jest on wówczas działający na baterię, więc pod tym względem jest naprawdę mega sprawa. Ja miałam kiedyś sytuację, że jechaliśmy do Kołobrzegu bodajże 4 godziny. Konstancja akurat przez całą drogę spała. Ja musiałam ściągnąć po drodze mleko i wówczas akurat tym wcześniejszym laktatorem też ściągałam mleko w aucie, czyli bez prądu, a właśnie na baterię. Także myślę, że to jest naprawdę bardzo ważna rzecz, jeśli chodzi o laktatory, czyli właśnie to, że działa on na baterię. Kluczem tego całego laktatora jest urządzenie, do którego właśnie podłączamy nasze kabelki, tutaj podłączamy kabelki i butelki. No i to jest jakby cały system operacyjny naszego laktatora. Zobaczcie, nie wiem, czy tutaj widać, piękna butelkowa zieleń ze złotymi wykończeniami. No i tutaj mamy cały panel sterujący, czyli tak naprawdę 4 przyciski, od których wszystko zależy. Przycisk włączania i przełączania trybów, bo jest to laktator dwufazowy, także mamy dwa tryby, tryb stymulacji i tryb odciągania pokarmu. Dwa przyciski regulacji, czyli albo możemy mocniej pobierać pokarm, albo trochę słabiej, wolniej, to też będę za chwilę opowiadać. No i tryb przełączania double, single, czyli albo pobieramy pokarm z jednej piersi, albo z dwóch piersi naraz. Tak jak widzicie, jest to wyświetlacz elektroniczny. Ja sobie to wyłączę na razie, żeby nam dźwięk nie przeszkadzał. Także mamy tutaj cały system operacyjny tego laktatora. I co mamy dalej? Mamy butelki. Butelki od razu z podstawkami, co jest mega ważne, bo jak w nocy, na przykład o 3 w nocy odciąga się mleko, to Czasami zdarza się, że gdzieś tam tą butelkę się poruszy i upada, a tutaj dzięki temu mamy stabilność tej butelki na stole czy na podłodze, gdziekolwiek trzymamy daną butelkę. Bardzo ważna rzecz, mamy nakładki na lejek, czyli zawsze przechowujemy w bardzo higienicznych warunkach tą butelkę razem z całym tutaj zestawem do odciągania tego pokarmu. Jak ściągniemy tą nakładkę na lejek, to mamy lejek silikonowy z bardzo wysokiej jakości silikonu. Ja akurat tutaj mam rozmiar lejka 24 mm, czyli jest to rozmiar średni. Mamy jeszcze dwa rozmiary, czyli 21 mm i 27 mm. Bardzo ważne jest to, że ten lejek pięknie dopasowuje się do rozmiaru piersi. To jest moim zdaniem bardzo istotna informacja, no bo każda z nas ma inne piersi, więc wiadomo, że będzie to inaczej wyglądać u każdej z nas, ale przez to, że jest to bardzo delikatny silikon, a zarazem świetnie elastyczny i świetnie dopasowujący się, naprawdę nie będzie żadnego wyzwania do tego, żeby się dopasował do każdej piersi. Tutaj mamy taką membranę w środku, która właśnie zasysa powietrze i dzięki temu pobiera mleko. Tu mamy nakładkę na tą membranę, a w środku mamy jeszcze taki zaworek. To jest w ogóle kluczowa rzecz. Tych zaworków też mamy w komplecie w sumie 4, czyli jakby dwa już mamy w środku, a dwa mamy zapasowe. Dlaczego to jest bardzo kluczowa rzecz? Po pierwsze, szybko się psują te zaworki ze względu na to, że naprawdę mają dużo pracy do zrobienia, bo właśnie przez te zaworki to mleko przepływa. Druga rzecz jest taka, że one się też bardzo szybko brudzą, więc są potrzebne do tego specjalne szczoteczki, takie malutkie, które zdołają nam wyczyścić tutaj te przestrzenie, gdzie mleko może się dostać. No bo ja sama bym nie chciała na przykład dawać dziecku mleka z mlekiem sprzed 3 tygodni na przykład, nie? Więc to jest mega ważne, żeby to dokładnie czyścić. No i świetnie, że firma w ogóle daje właśnie w zapasie te zaworki, bo czasami trzeba po prostu je dokupować osobno, a nie każdemu się przypomina w nocy czy gdzieś tam, że ojej, nie mam zaworka i teraz trzeba kupić. Nie wszędzie są one dostępne od razu, więc warto wiedzieć, że firma daje to od razu w zestawie. I mamy butelkę. Butelka jest z tworzywa, które jest bez BPA, czyli 100% dopuszczenia do kontaktu z dziećmi. 180 ml, nie wiem, czy już o tym wspomniałam. Co jest bardzo ważne, że wszystkie części tych laktatorów firmy Neno są kompatybilne z butelkami też tej firmy, ale uwaga, jako że ja jestem już po pierwszej ciąży po prostu fanką też butelek firmy Avent, to oczywiście musiałam sprawdzić, jak to wygląda i wiem, że ten laktator będzie również pasować do butelek firmy Avent. Akurat teraz Konstancja używa Avent Natural, tej właśnie plastikowej, bo butelka leci wszędzie po prostu. Jak je i jak zje, to jest <laughs> jedno wielkie wyrzucenie. I też mogę powiedzieć, że te butelki są bardzo fajnej jakości i zobaczcie, pięknie się nakłada nasz laktator i z tego się bardzo cieszę, bo w moim przypadku przy Konstancji było tak, że musiałam gdzieś tam w czymś przechowywać ten pokarm i na początku będę oczywiście stosować butelki firmy Neno, bo są po prostu bardziej poręczne. Mamy też z Aventa mniejsze, ale pamiętam, że coś tam z tą nakładką nie działało, w sensie przekręcała się ta butelka, położna przyszła i nam przekręciła i później się butelka zepsuła, a nie są to też tanie rzeczy, więc rozmiarowo te buteleczki firmy Neno są naprawdę super poręczne, są w ogóle też ładne, więc na pewno będziemy z nich korzystać, ale warto wiedzieć na przyszłość, jeśli na przykład macie, bo używaliście we wcześniejszych ciążach, czy macie od kogoś tam butelki, no to warto wiedzieć, że Avent Natural również pasuje. My też byliśmy zadowoleni ze smoczków Avent, bo po prostu Konstancja żadnych innych nie brała pod uwagę, że tak powiem, w ogóle nie chciała z żadnych innych korzystać, tylko i wyłącznie z Aventa. Dlatego też jakby cały zestaw z tego Aventa mamy do tej pory. Ale wracając do firmy Neno, do zestawu dostajemy jeszcze zakrętki. To jest w ogóle super opcja. Czyli ściągamy mleczko, powiedzmy jest noc, albo mamy tego mleczka duży zapas. Zakładamy specjalną nakrętkę i tak możemy sobie wstawić tą butelkę do lodówki na przykład. Albo jeśli mamy tego mleka o wiele więcej, to możemy je mrozić w specjalnych oczywiście do tego woreczkach albo pojemnikach. Także tak to wygląda. Nie trzeba ze smoczkiem wkładać do środka, bo uwierzcie mi, smoczki też są bardzo potrzebną rzeczą. One co chwilę są wymieniane, więc te nakładki to jest naprawdę zbawienie. I tych nakładek mamy dwie. Nie wiem, czy wspomniałam wcześniej, że butelek oczywiście mamy dwie, <laughs> bo no, skoro laktator jest podwójny, no to dwie butelki są w zestawie. Smoczki. Dwa smoczki z wolnym przepływem, z małą dziurką, czyli dla takich maluszków. Jak widać, smoczki mają kształt też zbliżony właśnie do piersi mamy, także wydają się być naprawdę fajne.
No i standardowo, jeśli macie oczywiście butelki, powiedzmy na przykład firmy Avent, a te smoczki właśnie będą dla Waszych dzieci idealne, no to zobaczcie, też to fajnie wygląda. Jeszcze tutaj widzicie, mam już dla starszaków uchwyt, no ale widzimy, że te smoczki też będą fajnie pasować. Więc świetna dla mnie informacja osobiście, że te rzeczy są po prostu wymienne z innymi firmami, czyli tak naprawdę firma Neno jest na rynku bardzo uniwersalna, bo będzie pasować też do większości innych butelek. Z tego osobiście naprawdę bardzo się cieszę. Także mamy dwa smoczki, kabel typu C do ładowania USB typu C, czyli tak naprawdę końcówka, którą większość osób używa tak czy siak, wystarczy po prostu podłączyć ją do listwy, która ma takie wejście USB, albo do przejściówki, która po prostu jest na USB i wówczas możemy sobie naładować ten laktator. Bardzo ważna informacja jest taka, że laktator ładuje się około 2 godzin, no i około też 2 godzin działa na samej baterii, czyli to jest naprawdę bardzo dużo czasu, bo jak ja pamiętam przy moim pierwszym pojedynczym laktatorze cały proces ściągania z obydwu piersi trwał około 30-35 minut, a jeśli chodzi o podwójny laktator, no to wiadomo, skoro to będzie w jednym czasie robione, no to myślę, że powinno się to skrócić do około połowy, czyli do około 15 minut. A co dla kobiet, <laughs> które mają dziecko albo już nawet drugie, tak jak w naszym przypadku, no ten czas, tak jak mówiłam, będzie bezcenny. Dla mnie też istotną informacją jest to właśnie, dlaczego taki laktator został wybrany, czyli podwójny. Dlatego, że nie wiem, czy oglądaliście moje wcześniejsze filmiki, ale podczas karmienia z jednej piersi wycieka mleko z drugiej piersi, tak czy siak. Więc ja przy Konstancji na początku ratowałam się magiczną butelką. Film o magicznej butelce zrobiłam i on też będzie wyświetlony tutaj albo tu. <laughs> Gdzieś, nie wiem, zawsze mi się filmy tutaj mylą, więc gdzieś na górze będzie wyświetlony film o magicznej butelce. To jest tak zwany kolektor mleka, który właśnie pozwala nam też odciągać pokarm w momencie, kiedy karmimy na przykład z jednej piersi, bo tak jak wspominałam, o tym mi nikt wcześniej nie powiedział, dopiero sama to odkryłam, dlatego myślę, że warto się dzielić takimi informacjami, czyli karmiąc z jednej piersi, z drugiej piersi mleko też wycieka. No i to samo było, jeśli ściągałam pokarm laktatorem, tak, pojedynczym, czyli z jednej strony musiałam mieć przyklejony kolektor mleka, a z drugiej strony ściągałam sobie pokarm. W tym momencie, mając laktator podwójny, podkładam po prostu dwie butelki i gitara. I wszystko działa jak należy, także z tego się bardzo cieszę. Co jeszcze? No oczywiście do zestawu mamy dołączone kable.
Czyli po prostu te kabelki sobie podłączamy tutaj z tyłu. Tutaj z tyłu też, nie wiem czy widać, o, powinno być widać, mamy zaznaczone dwie kropki albo jedną kropkę, czyli albo pojedynczo ściągamy pokarm, albo podwójnie, czyli z obydwu piersi. No, ja raczej wiem na pewno, że od razu będę zawsze podłączać obydwa kabelki i te dwa kabelki. Aha, tutaj mam jeszcze instrukcję obsługi, ale to już sobie schowam. I te dwa kabelki podłączamy również do butelek. Bardzo łatwo się to wkłada, więc pod tym względem nie powinno być żadnego problemu. Zobaczcie, super sprawa. Ok, zatem zobaczmy, jak działa nasz laktator. Więc jeśli chodzi o laktator, tak jak mówiłam, jeden z przycisków z napisem M razem ze wzorkiem włączania. Wystarczy kliknąć i laktator zaczyna nam się włączać. Teraz włączyłam pierwszy tryb, czyli stymulacja. Jak widać, są zaznaczone dwie kropeczki, czyli dwie buteleczki działają jednocześnie, czyli akurat właśnie pobiera z dwóch piersi, stymuluje w sumie dwie piersi, bo pierwszy tryb to jest tryb stymulacji, a w momencie, kiedy włączymy ten przycisk D na S, mamy zaznaczoną jedną kropeczkę i w tym momencie pracuje ta butelka tylko. Ta jest wolna. Ale my chcemy pokazać, jak to wygląda na tych dwóch kropeczkach. I teraz zobaczcie, mając włączony ten pierwszy tryb, tryb stymulacji, mamy tutaj narysowane takie tutaj kółeczko, czyli znaczy, że właśnie jesteśmy w tym pierwszym trybie. Mamy tutaj 5 poziomów tej stymulacji. I dlaczego ważna jest ta stymulacja? Dlatego, że dziecko na początku bardzo szybko i płytko pije z naszej piersi, czyli właśnie wtedy pobudza gruczoły do tego, żeby produkowały to mleko, a dopiero po jakimś czasie, jak już to mleko zaczyna płynąć, dziecko się uspokaja, bo już pokarm dotarł, mózg zakodował, że ma już to dostęp do tego pokarmu, wówczas dziecko zaczyna trochę wolniej, ale głębiej, tak bardziej jakby dosadnie to mleko pić. I tak samo jest właśnie z tym laktatorem, czyli przez pierwsze 2 minuty laktator działa szybko, płytko. Oczywiście ustawiając sobie ten tryb możemy zwolnić sobie minimalnie tempo tego ssania, a przy okazji cały czas jest ta stymulacja, ma miejsce, a po czasie 2 minut automatycznie się przełącza na tryb odciągania już pokarmu. I tutaj mamy aż 9 poziomów, czyli możemy dosyć szybko odciągać ten pokarm, a może on się odciągać, tak jak widzicie, bardzo głęboko i bardzo długo. W zależności od tego, po pierwsze, jak lubimy, czy nas na przykład nie boli, bo ja przy ostatnim moim laktatorze miałam tak, że chyba doszłam do trzeciego poziomu, a tam też nie pamiętam, ile było tych poziomów, ale doszłam w miarę tam na początek, bo po prostu później mnie bolało zwyczajnie. No i tutaj też mamy pod spodem na wyświetlaczu czas, jak długo ściągamy już pokarm. Także to jest też bardzo fajna sprawa. No i co? Zobaczmy, jak to wygląda na zbliżeniu przy pracy tych dwóch butelek. Ok, tryb stymulacji ustawiłam na poziom najwyższy, bo przy nim będzie najlepiej widać, jak działają membrany. Co jest bardzo ważne, laktator działa naprzemiennie. Czyli zobaczcie, raz jedna membrana, raz druga. Widać to chyba bardzo ładnie. Przełączymy teraz na tryb odciągania pokarmu i też wezmę może wyższy poziom. O, widzicie? Pięknie to wygląda, jak te membrany nawzajem pracują naprzemiennie i wówczas ten pokarm jest właśnie odciągany. Tutaj jeszcze może zbliżenie na ten panel, jak to wygląda. Czyli tak jak mówiłam, mamy 4 przyciski M, minus, plus i DS, czyli double single. Tryb. Tutaj te dwie kropelki to jest tryb odciągania pokarmu. Przełączając mamy tryb stymulacji. No i tutaj regulujemy sobie poziomy, a pod spodem mamy pokazane, jak długo już ten pokarm ściągamy. Tak jak widzicie, też można sobie przełączyć na single, czyli pojedyncza membrana będzie działać, pojedyncza butelka. Z pojedynczej piersi można sobie w tym momencie ściągać pokarm. I jeszcze mega ważna rzecz. Posłuchajcie, ten laktator wcale nie jest głośny. Naprawdę przyjemny dźwięk. Także moim zdaniem naprawdę bardzo godny polecenia. Widać, wygląda bardzo dobrze. Ok. I tak oto dobiegamy do końca prezentacji laktatora Neno Bueno. Dlaczego, jeszcze raz, dlaczego go polecam? Przede wszystkim dlatego, że jest podwójny. Po drugie, jeśli sobie zobaczycie na rynku Ceny laktatorów podwójnych, no to kupując laktator Neno Bueno zobaczycie, że cena jest absolutnie konkurencyjna, o wiele niższa niż te laktatory konkurencji, a wykonanie, jak i sama praca tego laktatora jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Tak naprawdę jest to laktator premium, czyli półka naprawdę bardzo wysoka, cena moim zdaniem bardzo niska jak za to, co dostajemy w zestawie, a dostajemy naprawdę wszystko, czego chcemy, zarówno części zapasowe, a jeśli jakaś część nam się skończy, no to dostępne są na rynku te części, między innymi właśnie na stronie marki Neno i można bez problemu te części po prostu dostać. No laktator wygląda, jak widzicie, jak milion dolarów. Także to jest druga kwestia, że no, ekskluzywny jest bardzo, jeśli chodzi o wygląd. Działanie też jak najbardziej. Myślę, że jak już będę go używać tak na 100%, czyli za około 4 miesiące, 5 miesięcy, zobaczymy, <laughs> no to opowiem też kilka słów, taką już zrobię typową recenzję z korzystania, co mi się podoba, co nie. Myślę, że będą to rzeczy, które będą mi się podobać, bo już mam porównanie, tak jak widzieliście, z innym laktatorem. Bardzo jeszcze ważna rzecz, jeśli chodzi o ten laktator, on zapamiętuje ostatnie ustawienie, czyli przypuśćmy, że lubimy na przykład, nie wiem, pierwszy tryb stymulacji mieć na poziom trzeci, a drugi tryb odciągania pokarmu na poziom siódmy. Wówczas jak uruchamiamy na nowo laktator, on będzie w tym samym trybie pracować co ostatnio. To jest też mega fajna rzecz, nie trzeba klikać w nocy i szukać, jak to było, co to było, tylko po prostu mamy to już wszystko zapamiętane. Jeśli tego laktatora nie będziemy używać długo, to po 30 minutach on się automatycznie wyłącza, czyli mamy też oszczędzanie z tej baterii. Tak jak mówiłam, on naprzemiennie ściąga pokarm i jeśli okaże się, że wyładuje nam się bateria w międzyczasie, to można też ściągać pokarm, kiedy ładujemy laktator. Także to jest też fajna sytuacja, no bo nie zawsze kobieta, mając tyle rzeczy na głowie, będzie pamiętać o tym, że trzeba dany laktator w danej chwili podłączyć. No to mamy taką opcję, że podczas ładowania również możemy ten pokarm ściągać. Jeśli podoba Ci się to, co robię, zachęcam gorąco do tego, żeby zasubskrybować mój kanał. Można to zrobić właśnie tu i teraz. I oczywiście warto zaznaczyć sobie dzwoneczek, żeby być na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które na ten kanał wrzucam. Będę na bieżąco też wrzucać wszystkie rzeczy odnośnie nowej wyprawki i a propos rzeczy, które były i są cały czas aktualne u Konstancji. Mam w planach kilka filmików, także tym bardziej gorąco zachęcam do tego, żeby obserwować i subskrybować mój kanał. Znajdziesz też nas na mediach społecznościowych, na Facebooku i na Instagramie. Ta sama nazwa, czyli u Szymańskich. Na Instagramie też dzielimy się wiedzą muzyczną dla niemowlaków.
Także tam trochę ten profil jest taki typowo muzyczny, bo jak wiecie, jesteśmy muzykami razem z mężem, dlatego też treści muzyczne tam bardzo często występują. Do czego gorąco zachęcam, żeby też na Instagrama naszego wpadać. Także co, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!